Dzień dobry, moi drodzy, przyszło długo wyczekiwane FCU od WinWinga. No to co? Zrobimy krótki unboxing, taki amatorski, z kamerki w ręką i nożyka, który trzymam. Paczka niewielka, zapakowana w folię. Przyszła DHL-em, tak, DHL-em. I odpakowujemy w takim razie. Ciężko jest to zrobić jedną ręką, nie mam mocowania tutaj dla tej kamerki, więc muszę sobie jakoś z tym poradzić. Dobra, tniemy, nie wiem, czy nie będę zasłaniał. W takim razie jedziemy z koksem, dawaj, tniemy te kartony. Wyciągam paczuszkę. Wyciągam paczuszkę i jest. WinWing SIM. Proszę bardzo, opisany jest karton, wiadomo od czego to jest. Oczywiście made in China, żeby nie było, to jest chińskie. I odpakowujemy ten kartonik. Zobaczymy, jak to wygląda, ponieważ parę osób jest zaciekawionych. Więc zrobimy taki krótki unboxing amatorski, szybką kamerką. Mam nadzieję, że wybaczycie jakość. Nie mam żadnych oświetleń tutaj profesjonalnych, więc robię to tylko sporadycznie. Ale spróbujmy to jakoś ogarnąć. Proszę bardzo, mamy tu karton. Odpakowujemy. Kabel zasilający USB i USB-C. Dobra. Śrubki, imbus, klucz imbus do skręcania, śruby mocujące. Mam nadzieję, że to widać. Dobra, co my tutaj dalej mamy? Jakieś takie plasterki białe. Nie znam się. Zdejmujemy kolejną warstwę. No, mocowanie plastikowe jest. Muszę zobaczyć w poglądzie w kamerze, czy to widać. No widać. Jest plastikowe jedno mocowanie, jest oczywiście drugie mocowanko plastikowe i to, co najważniejsze, FCU od Airbusa. Wyciągam. Moi drodzy, o tak. Odpakowujemy. W takim razie tak, tu jest plasterek. Dobra. Leci panel. Mój pierwszy panel, który będę miał do Airbusa, do symulatora lotu. Okej, tak, dokładnie tak. Dobra, zrywamy folie ochronne. Zrywamy folie ochronne. A, w ogóle zaraz zobaczymy z tyłu. Z tyłu jest złącze, jest zasilające power, jest USB i chyba to jest do podłączenia kolejnych paneli, do EFIS-ów. Tak mi się wydaje. Znaczy na pewno nawet chyba. Zrywamy, tu jest jeszcze WinWing SIM.
Zrywamy, ale pięknie, ale pięknie to wygląda. Zerwiemy jeszcze to pokrętło. No dobra, to teraz sprawdzę od razu, jak to wygląda, jeśli chodzi o jakość. Słuchajcie, tutaj prawdopodobnie jest pokrętło prędkości i jest ono wciskane, jak również można go wycisnąć. A tutaj pewnie będzie heading, bardzo fajnie działa, również wciskane i też można go wyciągnąć. Gałka wysokości, więc tutaj można przestawiać między 100 a 1000, działa z takim dosyć sporym oporem. I oczywiście nastawy wysokości. Fajnie klika. Jak również vertical speed up i down też fajnie działa, też jest wciskany. No i tutaj przyciski, czyli Autopilot 1, Autopilot 2, Autothrottle, włączenie, wyłączenie, Localizer, tryb Approach i przyspieszenie zniżania. No plus ustawienie metrów, przejście z headingu na vertical speed. I co jeszcze tu mamy? A, i tutaj przełączenie z prędkości w węzłach na machy. No, tak wygląda ten cały panel. Jeśli masz jakieś pytania, oczywiście sekcja komentarzy należy do Ciebie. Także dziękuję Ci za uwagę i zobaczymy, jak już to wszystko podłączę i skonfiguruję. Na tyle i pozdrawiam, cześć!